Yahoo! Postanowiłam, że dzisiejsze ciekawostki nagram w ten sposób, po domowemu, tak po prostu przy stole. Nie zawsze muszę straszyć makijażem, ale jeżeli lubisz moje bohomazy na twarzy, serdecznie zapraszam Cię na mój Instagram. Tak więc zasiadam z herbatką i przechodzimy do tematu dzisiejszego odcinka. Biały dzień, White Day. Już rok temu nagrywałam o tym vlog, tak zwane kobiece walentynki, ale mam wrażenie, że nie wszyscy chyba wiedzieli do końca, co to jest, o co chodzi, dlaczego tak się nazywa i po co to w ogóle jest. Zanim przejdę do objaśnienia, co to jest White Day, czyli po polsku Biały Dzień, i będę na przemian używać tych dwóch synonimów, opowiem Wam wpierw o zwykłych walentynkach w Japonii. Tutaj nic się nie zmienia, data jest ta sama, 14 lutego. Aczkolwiek Japończycy, jak i inne kraje wschodniej Azji zaadaptowały ten dzień zupełnie inaczej. Kiedy na zachodzie walentynki obchodzi się na randkach, wręczając sobie prezenty i wymieniając się nimi, w Japonii to kobiety poświęcają swój czas, by przypodobać się swojemu wybrankowi. Dzień ten w zupełności został poświęcony panom, więc nie dziwnym jest, że panie również chciały czegoś w zamian. 14 lutego panie i dziewczyny, generalnie kobiety, trudzą się, by zrobić lub kupić czekoladki dla swojego wybranka. I tutaj właśnie przychodzę z pierwszą ciekawostką, ponieważ rodzajów czekoladek jest parę i wcale nie mam tutaj na myśli, że czekolada mleczna, biała i tego typu sprawy. Nie, nie, nie. Chodzi o to, że wręczane czekoladki mają swoje znaczenie. Pierwszym rodzajem czekoladek są giri choco, czyli czekoladki z obowiązku. Takie czekoladki wręczamy na przykład szefowi w firmie, pracownikom firmy płci męskiej, czy nauczycielowi w szkole z obowiązku, albo swojemu ojcu, o, na przykład. Kolejnym przykładem czekoladek są czekoladki Tomo Choco. Tomo od Tomodachi, czyli przyjacielskie czekoladki. Wręczamy je kolegom z klasy, wręczamy je kolegom na zajęciach dodatkowych, czy po prostu naszemu sąsiadowi, komuś, kogo lubimy. Następnym dość nieoczywistym przykładem czekoladek, który najbardziej mnie bawi, są to czekoladki Jibun Choco. Jibun oznacza własne. I nie chodzi o to, że sami robimy czekoladki, ale kupujemy sobie czekoladki takie, których normalnie byśmy nie kupili. Czyli jakieś, wiecie, z limitowanej edycji, najdroższe z jakiegoś super drogiego sklepu typu Godiva albo centrum handlowego, które jest przeznaczone raczej dla klientów przy kasie, takich jak Isetan na Shinjuku. Ostatnim rodzajem czekoladek są to czekoladki Honmei Choco. Honmei oznacza tutaj prawdziwe uczucie, prawdziwą miłość. I tak jak możecie się domyślać, te czekoladki wręczamy komuś, kogo kochamy albo kto się nam podoba. Problem z tymi wszystkimi czekoladkami polega na tym, że zazwyczaj obdarowane osoby nie wiedzą, czy jest to giri, czy jest to honme, a może tomo. Zazwyczaj ten problem mają młode osoby, które Ze względu na wstyd podrzucają czekoladki w szkole. Jak możemy się spodziewać, tacy nastolatkowie nie mają zbyt dużego budżetu, więc ich czekoladki będą w granicach najtańszych i wtedy taki nasz crush nie będzie wiedział, czy są to Tomo Choco, czy może homemade choco. Starałyśmy się, robiłyśmy je własnoręcznie, no ale nie wyszło nam tak pięknie, jakbyśmy chciały. Zasada jest prosta. Jeżeli chodzi o Giri Choco, kupujemy najtańsze czekoladki, które są po prostu proponowane w tym roku na walentynki, na przykład 2019. Kolekcja Czebraszka, kolekcja Snoopy, cokolwiek. Mogą to być też zwykłe czekoladki. Generalnie czekoladki Giri Choco najczęściej kupowane są w przedziale cenowym od 500 jenów do 1000 jenów. Jeżeli chodzi o czekoladki homemade, no tutaj już dziewczyny się wahają w o wiele większych kwotach. Wszystko zależy od tego, jak bardzo kochają swojego narzeczonego chłopaka czy męża. Skoro już wiemy, jak wyglądają walentynki w Japonii, możemy przejść bez problemu do białego dnia. Tak jak mówiłam na samym początku, 14 luty jest poświęcony mężczyznom, więc 14 marca analogicznie będzie poświęcony kobietom. Skąd jednak wziął się pomysł na to święto? Otóż istnieją trzy teorie. Pierwsza z nich dotyczy cukierni Fujiya, o której opowiadałam w jednym z moich starszych filmów na temat Bożego Narodzenia w Japonii. Ta sama cukiernia, która zapoczątkowała tradycję ciasta świątecznego, tak samo wpadła na to, by 14 marca 1973 roku stworzyć dzień zwrotny. A chodziło mniej więcej o to, by panowie kupowali jakieś słodycze dla swoich pań. Wtedy Fujiya zaproponowała herbatniki, właśnie jakieś ciasta na bazie marshmallow, żeby były białe, albo po prostu wszystko z białej czekolady. Druga teoria dotyczy firmy Ishimura Manseido. W 1977 roku firma ta zachęcała mężczyzn, by kupowali oni dla swoich ukochanych pianki marshmallow. Stąd właśnie wzięła się pierwsza nazwa białego dnia Marshmallow Day. Trzecią teorią jest odniesienie się do rocznicy zniesienia zakazu brania ślubów między Japończykami a obcokrajowcami, który odbył się 14 marca 1873 roku. Ostatnia, czwarta, najczęściej podawana we wszystkich źródłach teoria to teoria Zengoku Amegashi Kogyo Kyodo Kumiai. Trudna nazwa, dlatego w skrócie Zen Amekyo. Zwyczaj ten został zaproponowany w 1978 roku przez Ogólnokrajową Spółdzielnię Przemysłu Cukierniczego jako odpowiedź na jednostronne walentynki, w których tylko kobiety wręczały prezenty mężczyznom. I tak samo i tutaj na początek najlepszym upominkiem były właśnie pianki marshmallow, do których odnoszono się poprzez teorię firmy Ishimura. Jednak uznano, że nazwa White Day będzie lepsza, a White z angielskiego ma kojarzyć się z białym cukrem, który jest bardzo słodki. Jak się spodziewacie, z czasem zaczęto odchodzić od kupowania słodyczy. W obecnych czasach przyjęto taką zasadę, oczywiście niepisaną, jest to zasada mówiona między Japończykami, że prezent na White Day Ma być dwu, a nawet trzykrotnie droższy od tego, który otrzymano na walentynki. Jak pewnie już się spodziewacie, sprytne Japonki wpadły na pomysł, by rozdawać giri choco wszystkim, by tylko 14 marca dostać prezent. Tutaj również panuje zasada jibun, tomo, giri oraz honmei. 14 marca to na pewno dzień, który rozczarowuje większość kobiet, ponieważ kiedy one starały się 14 lutego stworzyć i dać swojemu crushowi najlepsze czekoladki, na jakie je stać, ten, jeżeli nie odwzajemnia jej uczucia, owszem, odda jej czekoladki, ale będą to czekoladki Giri Choco, najtańsze kupione w supermarkecie. Osobiście uważam, że najgorszą sytuację mają tutaj ojcowie, którzy dostali czekoladki 14 lutego jako właśnie obowiązek od córek i wiedzą, że 14 marca będą musieli im kupić jakiś podarunek. Najczęściej są to oczywiście buty, modna torebka czy jakaś biżuteria. Tak się zagadałam na ten temat i tak bardzo chciałam Wam wszystko wyjaśnić, że zapomniałam, że nalałam sobie herbaty. Po prostu zajęłam się rozmawianiem do Was. Chciałam Wam również powiedzieć, że podczas tak naprawdę zbierania informacji na ten temat, bo oczywiście swoją wiedzę miałam, ale wiecie, jak to jest z datami, zawsze trzeba je sprawdzić po dwa, po trzy razy, natknęłam się na coś bardzo interesującego. Mianowicie na Wikipedii, w zależności od języka, czy jest to japoński, angielski czy polski, występują zupełnie inne informacje. A te informacje różnią się najczęściej odnośnie miejsc, w którym występuje White Day. Według Wikipedii polskiej jest to tylko Korea Południowa, Japonia i Tajwan. Według japońskiej dochodzą do tego jeszcze Chiny, a według angielskiej jest tam jeszcze wpisany Wietnam. Jaka jest prawda? Trudno mi oceniać, szukałam również na innych stronach i zawsze wychodziło to samo. Wydaje mi się, że po prostu jest to święto obchodzone przez wschodnie kraje azjatyckie. Ja swój White Day będę dopiero obchodzić, więc na pewno będziecie spodziewać się vloga. Dajcie mi znać, czy podzielicie się tą wiedzą z kimś innym, a może komuś zaimponujecie w szkole, czy to w pracy, albo swojej połówce za rok, kupując jej białą czekoladę. A tymczasem zapraszam Was na mojego Facebooka, grupę na Facebooku, Instagram oraz do sekcji komentarzy, gdzie możemy sobie porozmawiać. Trzymajcie się, bye bye!